Znowu wyjeżdżasz?
Nie, synku, ale śpieszę do ratusza.
Wszyscy dziś się śpieszą. Andrzej też wstał skoro świt. Tato, kochasz mnie?
Jesteś moim ukochanym synem.
I nigdy nie przestaniesz mnie kochać?
Synu, zawsze cię będę kochał, ale w ratuszu czekają na mnie sprawy niecierpiące zwłoki. Przepraszam cię.
Ja też cię kocham, tato.
Ej, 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 a ty dokąd?
Na ryby.
W ratuszu panika, a ty myślisz o łowieniu ryb?
Co się stało?
Rajcy czekają na opinię medyków, ale ludzie wierzą w swoje. W nocy zmarło kilkanaście osób. Burmistrz